Artur Mazur, klatka po klatce w siedzibie KSW, obok mnie Roman Szymański, a skoro pojawiasz się tutaj, to myślę nieprzypadkowo. Powrót, Roman, tak czy nie?
Tak jest plan. <laughs> Cześć, witam wszystkich. No tak, dostałem już informację dobre 2 miesiące temu, że bijemy się w grudniu. Taki był plan, miałem się bić wstępnie, znaczy nie wstępnie, walka była klepnięta z Torresem. No i właśnie okazuje się wczoraj, że jednak nie.
A dlaczego nie Daniel Torres? Rozumiem, że on tutaj zgłosił jakieś problemy?
Podobno Wojek mi dał znać, że zadzwonił on i powiedział, że za mało waży <clears throat> i on się ze mną nie będzie bić w kategorii 70 kg.
Daniel Torres za mało waży?
Właśnie. To albo sobie uciął nogę, <laughs> albo niech zje pizzę. <clears throat> No ty, kurczę, nie wiem, jaka jest prawda, no bo to tylko Daniel wie, jaka jest prawda, ale no przykro mi się zrobiło i taki trochę byłem sfrustrowany wczoraj, dzisiaj już jestem spokojniejszy, więc fajnie, że dzisiaj robimy ten wywiad, a nie wczoraj. No bo walka była klepnięta z jego strony, teraz się okazuje, że on mówi niby, że za mało waży, coś tam też Woju powiedział, że tłumaczył się tym, że on nie miał w sumie takiej informacji o tej walce, że to jego menadżer klepnął walkę, on do końca tej walki nie klepnął. I takie w sumie zagmatwane różne informacje dookoła, które no jakby finalnie mówią, że on nie chce wejść do klatki ze mną, także no dziwne.
Klepną, nie klepną, to jest w ostatnich miesiącach w KSW taka, <laughs> wiesz, dosyć często powtarzane zdanie.
No tak, jakby wiesz, wygrał po mnie, kiedy ja z nim wygrałem, to po walce ze mną miał dobre walki, odbudował się, wygrał z Parnasem, wygrał pas kategorii 66, później go przegrał oczywiście, ale takie rzeczy przypadkowo się nie dzieją. Wygrał bardzo mocną walkę, bitwę z Borysem Mańkowskim, z moim kolegą klubowym. Wzrósł w rankingu, jest w tej chwili no, nade mną jedno oczko w rankingu. No i ja bym się chciał bić z takimi ludźmi, chciałbym, żeby to był właśnie taki mój wydźwięk i to, o czym dzisiaj mówimy, że ja bym chciał się bić, kurde, no w czołówce, a nie tam gdzieś na dole. Mam 3 walki z rzędu wygrane, ta walka byłaby czwartą walką, więc no myślę, że zawodnik, który przed chwilą miał pas, wygrał z Borysem, jest oczko nade mną w rankingu, jest idealnym zawodnikiem. No ale tu się jednak okazuje, że ktoś tam włącza kalkulator.
No dobrze, no ale to w takim wypadku domyślam się, że też jakieś nagrywki przed tym pojedynkiem, po to się też tutaj pojawiasz, no ale to z kim ty będziesz walczył w grudniu, bo czasu nie ma wiele.
Z jednej strony nie ma wiele, z drugiej strony mamy miesiąc do gali, więc jakby no tutaj liczę na to, że KSW, Wojsław przede wszystkim no wezmą jakby kurde Wszystkie wymyślą rzeczy świata i kogoś dla mnie znajdą. Znaczy jestem przekonany, że tak będzie. No, także no mamy jeszcze miesiąc do walki. Na tą chwilę padła jakaś szybka propozycja, żebym miał rewanż z Mirceą, czy jak to się wypowiada?
Tak, on teraz na gali KSW 76 wygrał przez nokaut z Gracjanem Szadzińskim. Z tobą przegrał po pierwszej rundzie, tam kontuzja.
Dokładnie tak, ze mną przegrał po pierwszej rundzie. No ta kontuzja to zwał jak zwał, oczywiście tam miał palec złamany czy wybity, no ale to nie była jakby wyrównana walka, to nie była runda, która nie była wiadomo w którą stronę ma iść i on jakby przegrywał, bo ma palec złamany, tylko po prostu całą rundę go biłem i go mocno zdominowałem, zabrakło kilku sekund, żebym go skończył. Później odbudował się teraz właśnie ostatnio z Gracjanem Szadzińskim, którego znokautował, no jakby Gracjana nie ma w rankingu, wrócił też po rocznej przerwie. Fajnie, że Mircea go znokautował, no ale ja potrzebuję nowych wyzwań, nowych nazwisk, nie kogoś, kogo mam na rozkładce i to nie wiesz, jak Torresa 2 lata czy 3 lata temu, który się odbudował, powygrywał, może też już być innym zawodnikiem po takim czasie. Nie, to jest gość, z którym się biłem pół roku temu, mocno z nim wygrałem, mimo to, że złapał kontuzję, no ale jakby, no wiesz, nie gramy w szachy, nie? To nie wiem, Borys Soldić zdemolował Borysa, to Borys miał powiedzieć, ty w drugiej rundzie złamałeś mi nos, to ja ze złamanym nosem przegrałem, to chcę rewanż. No nie, no taki to jest sport, łamiesz rękę, łamiesz nos, łamiesz coś, przegrywasz, no wiesz, jakby rozumiem, gdyby wychodził do walki z kontuzją przed. Tak, to jest też trochę inna para kaloszy, no ale on tego się nabawił w walce, czyli no złamał sobie palec na mnie. To nie wiesz, przypadkowo, nie? Także no takie moje na krótko podsumowanie, także czekam za Torresem, mam nadzieję, że się zmobilizuje i no jakby weźmie tyłek w troki i powie, dobra, biorę tą walkę, chcę się bić z najlepszymi, to po pierwsze, a jeśli nie, no to czekam za jakimś mocnym nazwiskiem, które KSW mi przedstawi.
Czyli Mircea to nie jest ten zawodnik, z którym w grudniu chcesz się zmierzyć, mówiąc krótko.
Na dzień dzisiejszy na pewno tak.
Rozumiem, że tutaj trudne negocjacje czekają Wojsława. Czy jest coś, co jest w stanie cię przekonać jednak do tego pojedynku, czy nie?
Wiesz co, zawsze jest coś, co cię może przekonać, czyli kasa. Tylko z tego co wiem, to fundusze są już wyczerpane. A tak całkowicie uczciwie, to naprawdę zależy mi na tym, żeby bić się z kimś jakby no wyżej, dalej, no bo jakby, dobra, biorę tą walkę, wygrywam z nim i co dalej? Mam dwie te same walki pod rząd, gościa, który jest w rankingu na samym dole albo go nie ma w rankingu.
Wskoczył właśnie.
No wskoczył, bo ten ranking poszerzyli, na 8. miejsce wskoczył, tak? No ale to takie wiesz, wskoczył tam w ranking, żeby móc mi go zaproponować, tak to widzę. No bo wygrywa z Gracjanem, którego też chyba rok nie było, wrócił po kontuzji, no to gdzie on wskakuje do rankingu? No to wiesz, to nie wiem, to dajcie walkę w ciężkiej kategorii mojemu trenerowi i też go wpiszmy do rankingu na 8. miejsce w kategorii...
Bartas w rankingu?
No, Jeziorowi dajmy ranking, nie wiem, 8.
Nieźle.
miejsce, bo w kategorii ciężkiej jest mało zawodników, to na 8. by się załapał, wiesz o co chodzi? No mniej więcej coś w tym stylu, nie? Więc Więc tak, no nie widzę tego. Ciężka rozmowa, czy ciężka? No to ciężka, no kolejna, no rozmowy są ciężkie takie, no wiesz, jesteśmy już na takim poziomie, że każdy chce ugrać dla siebie jak najlepiej. Nie powiem ci dzisiaj, że na 100% z nim nie zawalczę, bo może za chwilę pójdę do pokoju, a Wojek mi powie: Roman, mogę ci dołożyć tyle i tyle kasy, coś tam, coś tam. Ale jakby wracając do mojej odpowiedzi. Wygrana nic mi nie daje, jakby ani rankingowo jakoś super mnie nie pcha do przodu, nadal zostaję na tym samym miejscu, po prostu kolejna wypłata. Nie umniejszając oczywiście ją, bo on to jest bardzo mocny zawodnik. A nie daj Boże przegrana z nim mocno mnie spycha w dół, no bo wtedy kładę na szali swoje trzy ostatnie walki, swoje trzy wygrane, które mam z rzędu, przegrywając z gościem, który wiesz, jest nierozpoznawalny, nie istnieje u nas w rankingu, jest gdzieś na samym dole na początku drogi, nie umniejszając mu oczywiście, bo jeszcze raz podkreślę, że uważam, że jest bardzo mocny. No ale on mi nic nie wnosi, on mi może tylko dużo napsuć jakby krwi, a no nie o to tutaj chodzi, tu chodzi o to, żeby mieć kolejne wyzwania i bić się z coraz lepszymi.
Czyli taki nie do końca zadowolony jechałeś tutaj, mam wrażenie, do siedziby KSW z tego, co się dzieje.
Kurczę, wiesz, no nie zawsze się jest zadowolonym i tak, to prawda, nie do końca zadowolony, ale chyba może nie z tego faktu, że nie do końca zadowolony, a bardziej z tego faktu, że to wszystko się dzieje na dzień przed nagrywkami. Czyli wczoraj dostałem telefon i to wieczorem, po południu późnym, a dzisiaj mamy nagrywki i ja powinienem tutaj mówić o swoim przeciwniku, którego nie ma. Więc w sumie wiesz, to jakby to się zdarzyło tydzień, 2 tygodnie temu, coś, masz czas na przemyślenia, takie i takie opcje. Przyjedź jutro na nagrywki i nie ma A, tylko jest B. Trochę tak se, nie? Jakby więc no, możemy tutaj dzisiaj nic nie nagrać oprócz tego wywiadu.
A swoją drogą, jak wyobraziłem sobie Bartasa Jezierskiego w rankingu KSW, to powiem ci tak, w trailerach by namieszał to na 100%.
No nie, no, w trailerach jest pierwszy, w rankingu jest co najmniej ósmy i myślę, że pierwsza piątka się łapie po walce jak nic, nie? Bartas, wiesz, sam wiesz, no, go nie trzeba przedstawiać.
Dokładnie. Jeszcze dwa ostatnie pytania, bo czas nas goni. Czy spodziewałeś się, że tak będzie wyglądał pojedynek Sebastiana Rajewskiego z Salahdinem Parnasem? Sebastian, twój klubowy kolega, Salahdine Parnasse, twój były rywal.
Tak, spodziewałem się, że tak ten pojedynek może wyglądać. Raju niestety nie był w przygotowaniach tak naprawdę, dostał walkę na ostatnie tam 3 tygodnie bodajże do gali. Gdyby Raju był w prądzie, jestem przekonany, że mógłby tą walkę wygrać i ugryźć. Zresztą no, pokazał się z dobrej strony, tak, nie będąc w przygotowaniach. Natomiast w tym wiedziałem, że pierwsza, druga runda, później Raju niestety osłabnie. No wszyscy to wiedzieliśmy w klubie, no ale wziął walkę, zaryzykował, wiesz, był w takim miejscu w swoim życiu, że mówi, to możemy tylko wynieść, a jak przegram, to też nic nie stracę. Więc jakby pełen szacun dla niego. Uważam, że ta walka powinna być przerwana w tej drugiej rundzie, kiedy był tam taki ground and pound chyba pod siatką. Myślę, że powinien to sędzia przerwać, później to już było niepotrzebne, tylko rozbijanie Raja, który ma przed sobą zajebistą karierę, bo jest młody, więc uważam, że to takie już było trochę naciągane, no ale to sobie możemy gdybać, nie?
Czy Marian Ziółkowski, twój były rywal, zresztą dwukrotny rywal, twoim zdaniem jest w stanie powstrzymać Salahdina Parnasa w walce o ten Tytuł w dywizji lekkiej?
Tak, uważam, że wiesz, każdy z tej czołówki jest w stanie. Ja już od jakiegoś czasu powtarzam, że tak samo jak przed chwileczką powiedziałem, że Raju jakby był w formie, to też, wiesz, mógłby sobie z Saladinem poradzić. To nie jest tak, że jest Marian i daleko, daleko nic, bo Marian tam powygrywał walki, jest teraz mistrzem, że jest Saladin i daleko, daleko nic, albo nie. Uważam, że w pierwszej piątce w tej chwili w KSW, w każdej kategorii wagowej, w pierwszej piątce, każdy z każdym może wygrać. Tam jest dużo czynników. Jak się przygotujesz, jak ci głowa zagra, jaki dzień trafisz, jak zagra taktyka przygotowana, bo dużo jest takich, że ten zawodnik będzie temu pasować, a ten z drugiego miejsca do piątego nie będzie mu pasować. I ten z piątym wygra, a ten z pierwszym przegra. I tak w kółko. Także nie uważam, że tam już są na tyle duże dysproporcje, żeby coś było niemożliwe. Oczywiście są faworyci, ale to są naprawdę, wierzcie mi, to są już tam centymetry, żeby jedną walkę na swoją szalę. Wiesz, w pierwszej piątce, reasumując, w pierwszej piątce żadnego nazwiska nie powiem, co bym powiedział, ten z tym na 5 walk wygrywa 5. Nie ma takiego nazwiska, gdzie powiem, na 5 walk wygrywa 5. Nie?
Krótko, a kto będzie faworytem tego pojedynku?
U bugmacherów myślę, że Marian, a jak dla mnie Saladin.
Tyle. Roman Szymański, bardzo Ci dziękuję za rozmowę i czekamy na rywala. Czekamy, aż w końcu dowiemy się, kto ostatecznie z Tobą wyjdzie do klatki.